No i patrzcie, to jest siła nawyku. No i zobaczcie, co tu mam matę. Idę ćwiczyć.
Teraz zobaczcie, jak będą wyglądały moje pompki.
Zmiana nawyków nie jest wcale łatwa. A tutaj mogę Wam polecić takie trzy pozycje. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre rzeczy wchodzą nam w krew, a inne, choćbyśmy się bardzo starali, wciąż rozbijają się o mur? Dlaczego jeden człowiek codziennie bez wysiłku zakłada buty do biegania, a drugi od miesięcy nie może się zebrać, żeby wyjść na pierwszy trening? To nie kwestia woli, to kwestia nawyku. Dzisiaj porozmawiamy o sile nawyku, ale nie w tej wersji sztampowej, że wystarczy 21 dni i masz nowy nawyk. Nie, to nie działa tak prosto. Chcę Ci pokazać nawyki od środka, jak wpływają na sport, pracę i zwyczajne życie. I dlaczego czasem zamiast walczyć z sobą, lepiej oswoić swoją codzienność. I to wcale nie motywacja. Wcale motywacja nie działa. Gdyby tylko motywacja, to by człowiek robił coś raz, a potem już nic. Najbardziej na sukces i na osiągnięcie sukcesu właśnie działa siła nawyku, nawyk. Jeżeli coś wprowadzimy w nawyk, to osiągniemy sukces. Niestety tak to działa. I nie chcę Wam tutaj, wiecie, opowiadać jakichś mądrości, teorii, bo to możecie sobie wyszukać każdy w internecie, więc spokojnie sobie poczytajcie o tym, jak to organizm działa. To Wam tylko powiem króciutko. Nasz organizm to jest niezły cwaniaczek, tam działa chemia. Nawyk tworzy się w mózgu, gdy powtarzalna czynność wzmacnia połączenia nerwowe w jądrze podstawy i w układzie nagrody. Dopamina utrwala schemat.
I wiecie, i żeby nad nimi panować, trzeba poznać pewne działania, pewne techniki, które trzeba zastosować.
Bodziec, działanie, nagroda. Dlatego te narzędzia działają.
One nie są wcale trudne, tylko wymagają właśnie nawyku. I tutaj bardzo serdecznie Wam polecam właśnie książkę Atomowe Nawyki. Ja chętnie i bardzo otwarcie zastosowałam i naprawdę bardzo mocno to pomaga.
Ej, słuchajcie, nawyk to nie jest magia. To nie jest żadna mantra powtarzana co rano. To jest po prostu neurobiologia. I to jest ścieżka w mózgu, która powstaje z powtarzalności. Jeżeli coś ciągle powtarzasz, to się utrwala. I teraz jest ważna rzecz. Nawyki są neutralne. One mogą nas wspierać, ale mogą też nas sabotować. Zwróć uwagę na to, że jak wstajesz rano, co robisz? Sięgasz nawykowo po komórkę. Automatycznie po ten telefon sięgniesz, mimo to, że nawet o tym do końca nie myślisz, że tak się wydarzy. To jest właśnie nawyk. I to samo jak codzienny trening, czy poranna kawa. Różnica jest tylko w tym, czy ten nawyk nam służy, czy nas zjada. No, może być nawet w pracy, może być to, że wstajesz i od razu sięgasz po maile, sprawdzasz, niby nic, ale to jest cały dzień, który zaczynasz od reakcji na czyjeś potrzeby. Fajny nawyk, rozciąganie się, które daje nam, wiecie, brak kontuzji. To też jest nawyk, nie? Nawykiem mogą być takie sytuacje, gdzie unikasz trudnych rozmów, co summa summarum w rezultacie zniszczy nam na przykład relacje. A zaraz ktoś mi może powiedzieć, że do tego, żeby coś robić, potrzebna jest motywacja. Guzik, prawda? Motywacja jest dobra, ale ona działa tylko na chwilę, nie? To jest tak jakby zapalić zapałkę i ona w pewnym momencie już gaśnie. I na takim przykładowym obrazie nagle mamy jakąś motywację z zewnątrz, że będziemy teraz hurdur chodzić na siłownię, bo będziemy wielkimi sportowcami. Dobra, kupujemy karnet i przez pierwszy tydzień może tam coś się udaje, ale za 3 tygodnie patrzymy, że tam już tam kurz na tym karnecie jest, nie? To tak działa właśnie motywacja, która nie ma, kiedy nie mamy nawyku. A jeżeli wyrobimy sobie taki nawyk, to choćby gysy, to będziemy to robić, bo nasz mózg zostanie wyćwiczony do tego. Więc ja na przykład nie zaczęłam jeździć na rowerze, bo miałam jakąś motywację, tylko po prostu chciałam i robię to codziennie, mimo to, że czasami mój mózg mówi mi, że nie, bo to jest leń. Wiecie, że mózg to jest leń. I teraz trzeba go nauczyć pewnymi technikami, żeby nie reagował i żeby nie poddawać się tym działaniom, takim zniechęceniom. Więc wyrabiamy sobie nawyk. Nawyk tego, żeby działać codziennie Zaczynając na przykład od kilku minut, ale robić to codziennie. Może to być sport. Powiedzmy, tak jak ja zaczęłam jeździć na rowerze, codziennie jakąś małą trasę, tak, żeby wyrobić sobie nawyk i żeby to było przyjemne, bo jeżeli to by było dla mnie mega nieprzyjemne, to mózg dostaje taki impuls, jeszcze bardziej Ciebie do tego zniechęca. A lepiej jest właśnie zacząć od małych rzeczy. Małą łyżeczką. I kiedy właśnie zaczęłam regularnie jeździć na rowerze, to nie była kwestia motywacji. To była decyzja, że codziennie po prostu wsiadałam i jechałam na tym rowerze i jadę. Bez zastanawiania się, bez pytania, czy mi się chce, czy mi się nie chce, bo oczywiście jak się zapytam siebie, że czy mi się chce, to nie będzie, to nie wszystkie powody będą się znajdowały, żeby się nie chce, ale bez pytania. I dopiero wtedy, po jakimś czasie, poczułam, że to się po prostu robi takie neutralne, że ja idę i siadam i robię. Tak właśnie działa nawyk. I teraz jak buduje się nawyk? Ej, to nie tak, że przez 21 dni tylko system powtarzalności i środowiska. Nie. Tutaj mamy 3 filtry nawyku. Bodziec, co uruchamia działanie. Na przykład kubek kawy na biurku to znak, że trzeba zacząć pisać. Działanie. Powtarzalność czynności. Czyli jeżeli sobie ustalimy, że codziennie o tej porze wychodzę na rower, to wychodzę. Nie zastanawiam się, po prostu idę. Codziennie. To będzie ciężkie. To jest ciężkie. Ja tu daję przykład roweru, ale można cokolwiek innego robić. W pracy codziennie zrobię jakąś czynność, której nie lubię, o tej porze, w takim, a nie danym momencie. I zrobię to codziennie. I zawsze będzie to zrobione, nie zapomnę. I nie odłożę jej na później, bo jest na przykład coś nieprzyjemnego. Czyli mamy to działanie, powtarzalność czynności. I trzecie to jest nagroda. Niekoniecznie jakaś wielka, ale często samo poczucie odhaczone. Czyli tak jak już mówiłam w tej pracy, coś nieprzyjemnego. Zrobiłam. I jeżeli będę to robiła codziennie, to zawsze będzie zrobione i przyniesie Ci sukces. I teraz jeszcze takie rady, że na przykład chcesz codziennie ćwiczyć, to zamiast, wiecie, szukać jakiejś motywacji, bo wiadomo, ona jest na moment, to zrób sobie coś takiego, co będzie Ci przypominało o tym. Na przykład ustaw sobie strój sportowy przy łóżku.
I to już będzie bodziec do działania. Ja wiem, że czasami <laughs> może być tak, że przestawimy ten strój, ale nie, no o to chodzi, żeby mieć jakiś bodziec, że teraz ja ubieram ten strój i ćwiczę. To będzie mi przypominało. Chcesz zacząć czytać książkę, to nie rób tego, że czekasz na natchnienie, że na piękny kocyk, którym się przykryjesz, czy gdzieś tam będzie fajnie i pięknie, tylko codziennie siadaj i zaczynaj czytać 15 minut. Nie możesz się zmotywować do czytania książek. Masz czas, bo czasami nie ma się tego czasu na to siedzenie, więc ja do tego korzystam słuchaweczki i często słucham, albo jak jeżdżę autem, to słucham tych książek, bo lubię, ale jeżeli ktoś nie chce czytać, to na przykład może sobie ustawić zawsze czas, 15 minut codziennie i czyta powiedzmy 1-2 rozdziały. I tak codziennie. Bez zastanawiania się. Taki nawyk już, że w pracy nawet scrollujesz telefon, więc nie trzymaj go w miejscu, w którym masz zasięg do tego telefonu. Po prostu go odłóż. Ja wiem, że czasami jest już tak silne, że gdzieś tam nawet go wyszukać z torebki, ale nie, jeżeli już go odłożysz dalej i będziesz pamiętał o tym, żeby w tym czasie nie szukać i nie scrollować, to nie będziesz scrollować. To będzie codziennie, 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 więc wejdzie Ci w nawyk, że nie scrollujemy telefonu. A to zrobię.
W sporcie to nie.
Siła mięśni decyduje o tym, czy mamy sukcesy. Decyduje o tym siła rutyny. Jak to wypracujemy. Bo sportowiec nie zastanawia się, czy ma iść na trening, on po prostu idzie i to robi. Bo jeżeli tak się nie dzieje, to nie osiągnie żadnego sukcesu w sporcie. W sporcie najważniejszym elementem właśnie jest nawyk. I na przykład jeszcze w pracy. Twórczość, produktywność i koncentracja. To nie tylko talent, ale i powtarzalne rytuały. Jeżeli to powtarzamy, wchodzi nam w nawyk i nawyk w pracy to na przykład jest działanie w blokach startowych, czyli od do robię to, od do robię to. I taki nawyk może być też przerwany ruchem, wtedy jest łatwiej. Na przykład wypracować sobie daną czynność, która będzie nam w ciągu dnia, która nie będzie w ciągu <laughs> dnia nam sprawiała trudności, tylko po prostu będzie naszym nawykiem. I teraz tak, życie prywatne. Najbardziej niedoceniane są nawyki emocjonalne. Po prostu jak reagujesz w danej sytuacji. Jeżeli sobie to wypracujesz, będzie ci o wiele, wiele łatwiej. Na przykład, jeżeli ktoś cię krytykuje, jak ty reagujesz? Jak mówisz na przykład do siebie w trudnych momentach? Jeżeli wejdą ci takie pozytywne nawyki, będzie łatwiej, <laughs> będzie lepiej. To właśnie też jest nawyk emocjonalny i mentalny. O, jak słyszycie, jak coś tak puka, to właśnie zaczął padać deszcz.
I co? Zaraz mi zarzucicie, że nawyki mogą nie być takie piękne. Tak, bo nawyki są różne. Jest też ciemna strona nawyków. Nawyki nie zawsze są dobre, tak. Mogą być jak łańcuch, czyli jeżeli przyzwyczaisz się do życia na autopilocie, łatwo budzisz się po latach i zastanawiasz się, gdzie ja właściwie jestem. Dlatego nawyk trzeba świadomie wybierać, zamiast dać mu się zassać. No teraz jak zmienić ten zły nawyk? Tego się nie da zrobić w 5 minut, nie? To trzeba popracować na tym. I teraz na przykład nie można tego robić tak, że ty go usuniesz, ale trzeba to czymś zastąpić. Najlepiej czymś takim fajniejszym od tego, w cudzysłowie mówiąc. I teraz, jeżeli masz nawyk na przykład sięgania po słodycze wieczorem, bo tak sobie to wpisałeś w mózg, że nie dasz rady silną wolą walczyć z tym, to na początku na przykład zastąp to czymś zdrowym. Na przykład niech to będzie herbata, orzechy, cokolwiek innego. Ale później spróbuj to zastąpić na przykład jakimś ruchem, wyjściem na spacer, cokolwiek takiego, co nie będzie już jedzeniem, bo jedzenie też to jest zły nawyk, prowadzi do otyłości. Nawet jeżeli zaczniesz jeść te zdrowe rzeczy w nieodpowiedniej porze, to i tak to będzie niedobre. Jeśli masz na przykład taki, co tutaj Wam podać, na przykład nawyk scrollowania telefonu, to zamiast z tym walczyć, wywal go do innego pokoju, na przykład wieczorem, że rano jak wstaniesz, to na przykład będzie leżała książka, którą przeczytasz, a nie <laughs> chyba, że jesteś na tyle silny <laughs> rano, że idziesz po ten telefon i wrócisz do łóżka, nie? No nie, ale to taki właśnie, żeby zastąpić czymś, żeby tam leżała książka, a nie telefon, że go zaraz po przebudzeniu scrollujesz. I jeżeli ta czynność będzie powtarzalna, logiczne, że to wejdzie nam w nawyk.
Nawyki to nie tylko czynności. To kawałki naszej tożsamości. Człowiek, który biega codziennie, zaczyna myśleć o sobie: jestem biegaczem. Osoba, która codziennie coś tworzy, jestem twórcą. Nawyki to nie lista zadań, to język, w jakim definiujemy samych siebie.
No i teraz słuchajcie, z siłą nawyku to jest tak, jak z niewidzialnym prądem. Jeśli płynie w dobrą stronę, to unosi cię i ułatwia ci życie, tak pięknie, poetycko mówiąc. Jeśli w złą, to cię topi i ciągnie pod wodę. Każdego dnia kawałek po kawałku wchodzi w ciebie leń <laughs> i rozleniwiający nas mózg. Więc uczmy się tego nawyku. Tego <laughs> też nie chodzi, aby mieć Więcej dyscypliny, ale aby tworzyć sobie takie mikrosystemy codzienności, które będą nas wspierać. Aby poszukać sobie narzędzia, które będą pomagały nam tworzyć te nawyki. Bo na koniec dnia to kim jest właśnie jest suma Twoich nawyków. Uwierzcie mi, tak jest.
Ja patrzę czasem na drzewa w lesie, jak powoli codziennie rosną o milimetry. Tam nie ma żadnej spektakularnej zmiany, ale po latach wyrasta olbrzym. Tak właśnie działają nawyki. W codzienności prawie ich nie widać, ale zmieniają całe życie. Ale jest też największe niebezpieczeństwo nawyków, które polega na tym, że działają także wtedy, gdy ich nie kontrolujemy. Nagle okazuje się, że twoim największym rytuałem jest szukanie pocieszenia w jedzeniu, a poranna ucieczka w ekran to też jest właśnie nawyk. Tyle, że to jest niewybrane świadomie. Weź kartkę i zapisz 3 swoje nawyki, które wykonujesz codziennie. Obok nich, czy one ci służą, czy osłabiają. Prosta lista, czasem bardziej szczera niż niejedna książka o rozwoju.
No dobra, koniec gadającej głowy. Zobaczcie, <laughs> co ja zaczęłam wyczyniać, żeby wytworzyć sobie kolejny nawyk, aby się czegoś nauczyć.
No i patrzcie, to jest siła nawyku. Jacek robi te pompki już od pół roku codziennie. Ja nie jestem w stanie zrobić jednej i chcę się nauczyć pompek.
No i zobaczcie, co tu mam matę. Idę ćwiczyć pompki, bo ja ćwiczę jogę, ale nigdy w życiu nie umiałam robić pompek i jedna to było maks. No i teraz będę <laughs> ćwiczyła siłę nawyku. Bo wiecie co, motywacja jest fajna, motywacja też potrafi zmobilizować człowieka, ale ja uważam, że nawyk jest silniejszy, bo motywacja to jest tak jak zapałka się zapali i ona gaśnie. A nawyk to jest tak jak odpalanie zapałki od zapałki codziennie.
I teraz zobaczcie, jak będą wyglądały moje pompki. Dobra. Jedno. Druga. Kisnę. Dobra. Takie na kolankach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. A teraz deseczka. I start.
10 sekund do końca.
Kisnę.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Minuta.
I banotki.
Daję to po gaciach. 15 sekund już. To możesz przerwę zrobić, ale w desce.
Daję po gaciach. Jak w cholerę. Nie, to mi nie robi, bo ja jeszcze pamiętam z ćwiczeń wspinaczkowych.
Jeszcze 10 sekund. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
I tak jest ze wszystkim, w wszystkich dziedzinach życia, w nauce, w pracy. Jeżeli poświęcicie chwilę czasu na jakąś czynność, która Wam sprawia naprawdę problem i będziecie robić ją w danym czasie, powiedzmy przez jakiś określony czas, to wejdzie w nawyk. I w taki sposób można osiągnąć sukces. Siła nawyków. Pamiętajcie. Jajeczka od kurki szczęśliwej. I tak wygląda moje śniadanko. Kocie, też chcesz śniadanko? I na zakończenie jeszcze tam poetycko wam powiem, że nawyk to ścieżka w lesie. Im częściej nią chodzisz, tym bardziej jest wydeptana, a inne niewykorzystane zarastają. Pytanie brzmi, które ścieżki chcesz wzmacniać?